Takiej kawy jak w Polszcze nie ma w żadnym kraju. W Polszcze w domu porządnym z dawnego zwyczaju jest do robienia kawy osobna niewiasta. Nazywa się kawiarka. Ta sprowadza z miasta lub z wicin bierze ziarna w najlepszym gatunku i zna tajne sposoby gotowania trunku, który ma czarność węgla, przejrzystość bursztynu, zapach mokki i gęstość miodowego płynu. Wiadomo, czym dla kawy jest dobra śmietana. Na wsi nie trudno o nią, bo kawiarka z rana, przystawiwszy imbryki, odwiedza mleczarnię i sama lekko świeży nabiału kwiat garnie do każdej filiżanki w osobny garnuszek, aby każdą z nich ubrać w osobny kożuszek. Panie starsze już wcześniej, wstawszy, piły kawę. Teraz drugą dla siebie zrobiły potrawę z gorącego, śmietaną bielonego piwa, w którym twaróg gruzłami posiekany pływa.